Chcesz makaron z serem?
Mam problem, bo goni mnie... Nie, to jest jeszcze gorzej, zrespią mnie w
Ajaj, zombiaczki za
Ja mam...
jakimś...
mną idą.
A to dało mi nazwę Mr. Sandwich, to dobra.
Zrespią mnie w najbardziej losowym miejscu na świecie. No to musisz wejść do auta.
Gdzie jest drugi?
Jak macie papierosy, to dajcie.
A co, wziąłeś sobie ten?
Ta, wziąłem sobie
Mam przejebane.
<laughs>
perka na szlugi. No jest OP ogólnie.
Do mnie zombiaki się wpierdzielają do domu.
Wiecie co, ja mam dobrą wiadomość. Zrespią mnie na komisariacie policji. Strzelam z ucha na komisariacie.
No kurde bela. O kurde bela. No nie mogę go odepchnąć.
No, uciekaj.
No nie, no co jest? Nie pij wodę. No i chuj, umieram. <laughs> Przeze mnie było.
Już. Speedrun.
Będziesz mógł się zrespić.
O wow. Chcę ich prawym odepchnąć i daje mi pij wodę, kurwa.
Nie ma problemu. Bo to już...
Zajebiście mi poszło. <laughs>
O.
Ale zombiaki są szybkie.
A mam więcej punktów.
Kurwa, zamknięte.
A, bo nie wybrałem stolarza.
Dobra, zabiłem zombiaka.
Tam.
No, przytrzymujesz prawy i podchodzisz i napierdalasz, nie?
Kurde, kim ja będę? Pracownik burgerowni, co to ło?
Dobra, gdzieś mnie zrespiło, ale nie wiem gdzie.
Ej, bo jebłem zombiaka i wyjebało go do Obliviona.
Też w jakimś biurze, w jakiejś szkole chyba mnie zrespiło. Dlatego chciałbym też jakąś broń, jakąkolwiek, cokolwiek.
No to jakieś zombiaczki są. Siema. I tu jest policjant z
Gdzie wy
Czym się klepie?
bronią. To jest policjant z bronią, a yo.
jesteście, tak właściwie?
O kurde.
Ej, ja wezmę sobie głuchy i zupełnie bez formy.
Czym się klepie?
Ej, AB, pomóż.
Albo ej, zróbmy samych siebie w grze.
No ale nie mam czym. Czym mam klepać?
No, rękami.
No nie mogę ich odepchnąć, to prawy nie
Czekaj,
Ej,
działa.
czekaj, bo jednego zabiłem.
prawy i klikasz lewy.
No ale prawy nie działa, nie mogę ich odepchnąć. Prawy to mam przebadać zwłoki.
Bo musisz przytrzymujesz... A. Przytrzymujesz prawe po prostu i masz taki jakby ten, nie?
A, tak.
Czyli, o, mam klamkę.
Samochód policyjny jest na wyjściu i jest policjant, jakbyś mógł mi pomóc. Dwóch policjantów.
Na wejściu?
No. No tam, gdzie ja otworzyłem.
Ja was szukam.
Gdzie ty to otworzyłeś?
A do was to bardziej w górę, czy jakoś w
Czekaj, ja ci pokażę gdzie. Tutaj.
A, tutaj idę.
bok, czy w dół do was mam iść? Coś, jakiś podpowiedź?
Nie wiem, ja nie ogarniam.
Nie mam pojęcia. Ja też nie ogarniam tego.
Jeden leży?
Czyli broda, wąs.
Dobra.
Ja chcę wąsy i broda.
Co oni mieli? Oni mieli kamizelki kuloodporne.
Kluczyki. O, kluczyki do tego, do policyjki, która jest na zewnątrz.
O. Weź sobie tę koszulę, tą.
Kamizelka kuloodporna.
Kamizelkę. Buty sobie wymień jeszcze. Tu jest woda.
Kurde, nie mogę zrobić siebie.
No.
Wąsy i bródkę.
Buty sobie wymienić.
Lol, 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 lol.
Nie ma Mr. Beasta.
Kilkudniowy zarost, damn.
O, jest faktycznie policyjka. Ona jest, AB, ona jest otwarta.
Tak?
Kurde, wygląda jak Amerykanie.
A w środku jest klamka i cała masa rzeczy.
O, to jedziemy?
Masz kluczyk?
Mam.
Masz. No to zapraszam na miejsce tego.
Jeden na pasażera do tyłu. Mam dwie klamki i to załadowane.
Ja pierdzielę gumkę recepturkę.
Mokro, więcej potu. O.
Jak się nazywa Ewi ta restauracja?
Siema.
A nie wiem, jak się nazywa. Nie, o kurde, zombiaki mnie dojeżdżają, tak się nazywa.
<laughs> No nie.
No ile to jest zombie, ja pierdzielę.
Ja wszedłem do jakiegoś losowego domu i tu 5 zombie jest.
Może to są tacy ja zmieniły.
No.
No mi się wjebali na chatę, teraz jestem jakiś...
Ej, nie ma minimapki, co nie?
Jest.
No.
Markson and go.
No to i tak jej nie będę używać.
Zamknięte jest jednak.
Ja się boję, że znajdę żywego.
Znalazłem jedzenie.
Macie już bazę?
Nigdy dopiero zaczęliśmy.
No nie, ja ich nawet znaleźć nie mogę.
Ja mam problem.
No to powiedz, gdzie jesteś.
Jestem koło banku. Chyba.
Kurde, bank. A jestem w więzieniu, halo, cele tu są.
Ile zombiaków
Ale...
Ja w końcu trafiłem tam, gdzie będę musiał.
na mną idzie?
Jenny's Table.
Ja mam problem, umieram.
To jest taka restauracja chyba.
Czemu umierasz?
Ale to co, Jenny Stable?
Zombiaki mnie pogryzły w cholera. I nie zdążę zrobić tego.
<gasps> Zombie!
Ja szukam jakiegoś miejsca, gdzie można...
A ja nie mam base...
Nie, dobra, GG dla mnie.
Kurde.
A jeszcze infekcja, ugryzienie, no to GG.
Ej.
No.
Czekaj, mapa. Ale nie, ale muszę znać. Nie, mam mapę.
Jestem za jakimś budynkiem.
<gasps> Nie! Nie, włączyłem mapę, a biją mnie!
Ja sobie idę środkiem ulicy ogólnie.
Ja też idę środkiem ulicy.
Zamknięte drzwi.
Pewnie idziemy w dwie różne strony.
Idę w dół. Ja idę w dół, a ty to idź w górę.
Jupi, umarłem.
Jak to A ja jestem na dole kwadratu, jak otwieram mapę, że jestem po lewej.
Bo ja nie mogę włączyć. Na skrzyżowanie to idę ze skrzyżowania w
Dobra, muszę odpalić moją tajną
To
lewo, wtedy
postać.
zostań na skrzyżowaniu.
widzę.
Okej, to się nie przyda.
Możesz iść powoli.
Jak do was dołączyć?
Ejbi musi ci wysłać zaproszenie.
Muszę cię zaprosić. Już cię zapraszam.
Bo inaczej cię nie potrzebujemy w naszym składzie.
Nie no, jak tak możesz mówić?
Ty, ja wchodzę do domu, jest klamka w domu, nie?
Zaprosiłem cię.
Nie ma problemu, znalazłem klamkę. Klamkę. Chcę mieć. Kurwa, kolejna klamka.
Nie.
Mam dwa pistolety, ktoś potrzebuje?
Ej, też chcę. No. O kurde!
Sandwich, jesteś szybszy od nich.
Kurwa, gdzie ja jestem?
No nie, no nie ma szans. No nie, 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 nie.
Ja jestem w ogóle obok tego. Jestem w ogóle obok...
Ja ty chlejesz.
Ajajaj.
No bo...
Biegnij, no co ty robisz?
<laughs> Szyj.
Ała! <laughs> Nie!
Dobra.
Nie, bierzemy do auta, idziemy do auta?
Sio, sio!
Nie, nie mam kluczy żadnych.
Dobra, po mnie. No nie ma szans.
Czekaj.
15 zombiaków na schodach mnie
Dobra.
Nie, no, nie da rady, sandwich, że za dużo ich.
zatrzymało. Wow.
No to idź, AB, na lewo mapy, jak ten. No, po prostu idź.
No ja nie wiem, gdzie jest lewo mapy, no.
No, mapę
Ej.
Klikasz M!
otwierasz.
Ej, jaka jest szansa na to, że ja dostanę od razu, jak ząbek mnie ugryzie, to kurwa krwawienie na szyi i prawie umrę.
Idź do Knox Bank na skrzyżowanie.
Dobra.
Zamknij okno.
O, znalazłem ten. Gangusów znalazłem.
Kurde. A ile daliście tych zombiaków? Bo ich naprawdę jest multum. Myślałem, że na początku jest ich mało.
No kurde, no. Dopiero co specjalnie okno, przeszedłem przez okno, to zombiaki już się wpierdoliły 3 razy, no.
Kawałek dalej pójdę, żeby zobaczyć, gdzie jest AB.
Ej, jak ten bank oblegany. Ja sobie wezmę biustonosz.
No, nie zabiję ich, no nie ma szans, no kurde, niemożliwe to jest.
Chuj.
O, kas.
Chciałem przeczytać gotowanie i nie umiesz czytać ani pisać.
Mop? Mogę mopem bić?
Zajebiście chyba.
<laughs>
<laughs> Jebany analfabeta.
Ja biorę wszystko z szafek.
Nie ma problemu.
Tylko żebyś się nie przeciążył.
No kurde, no
Krytyczne krwawienie, nadchodzi
No
znowu.
śmierć.
dobra.
No zajebiście.
O, widzę, kto tu biega.
Świetny start.
Kto tu się napierdala. A, to Klakier. Siema. Ej.
Słyszysz to? Taki trzask było.
Siema, Klakier,
No,
Czekaj,
pokażę ci.
oni biją, zombiaki
bo ja i tak zginę!
Ja pierdzielę.
biją.
Tylko gdzie?
No na zewnątrz.
Żegnaj!
Dobra.
Nie!
Nie no, Klakier Klakier wchodzi do gry od razu krytyczne krwawienie, analfabeta.
Ja idę do... Tu jest włącznik światła. Ale nie działa pewnie. Czy działa?
Nie potrafi nic czytać.
<laughs>
To ja
O, zapaliłem światło.
<laughs> Pierwsza gra o
Chodź tam.
Udało ci się przeżyć godzinę.
tego.
<laughs> Super!
No nie, no już zombie za mną. No ile tych zombie jest, no! Ja nie mogę drzwi jednego otworzyć. Nie wejdę do żadnego budynku.
Nie mam problemu.
I serio ja za każdym razem muszę na nowo cechy tworzyć?
Nie, nie zamknij okno, spierdzielę.
Możesz to zapisać.
A ja podpowiedzcie mi jakąś cechę szybko, jakie tu najlepiej dać. Bo ja daję, kurwa, nie wiem, byle co.
Ja mam zwinność.
No to najwyżej punktowany i w ogóle. Warto tam przejść.
Nie wiem, ja zabiłem te wszystkie zombiaki, które cię goniły.
No ja coś już... Uważaj, sandwich!
A gdzie?
Przy tobie.
Nie, nie ma obok. O kurde, faktycznie.
Ej, znalazłem kurwa strzelbę.
O kurde. Co tu lewostronny jest?
Wiesz co, czekaj. Czekaj, mam jeszcze jeden pomysł. Mam jeszcze jedną broń. Ona będzie zdecydowanie bardziej skuteczna.
No. W końcu.
Muszę przeczytać gazetę.
Tylko gdzie ona kurwa jest? Jest, dobra. Użyję oburącz. Proszę państwa.
One są szybkie.
Proszę państwa. Je.
Gogle ochronne.
Spokojnie, wasze.
Ja wypierdalam z miasta, ja już gdzieś pobiegłem daleko za miasto.
<laughs>
Boom.
Ja
Lepiej nie.
Patrzcie na to.
już gdzieś w lesie jestem.
Zamontuj na plecy, to podpiszesz sobie na przykład łom pod jedynkę.
Widzicie to? Widzicie to? Tak się robi hip-hop.
Kurde, zamknięte drzwi.
Ej, sandwich, widzisz to? Ej, nie, to Wixa, to
Nie widzę.
Go tu nie ma, to ja jestem.
Wixa, to Wixa, pana to.
Dobrze.
Gdzie tu jest?
A dużo masz tych naboi?
A, jest
Już mi się
A
zamontuj na
skończyły.
gdzie wy poszliście?
plecy.
No nie, na dół.
No i zajebiście sobie przeszedłem.
Ej, jest to family friendly, bo ja nie chcę ci pod tego wchodzić, żeby nie dostać.
No i chuj, no i chuj, no!
<laughs>
No i co, ja klikam przejść przez jebane okno, 40 zombiaków mnie zaczyna gryźć, no!
AB.
Nie ma problemu, obuty wojskowe.
Czekaj, muszę koszulę drwala moją, dobra.
Dobra.
Kurde, ich faktycznie taka horda jest.
Kurwa, co to jest za zombie? Myślałem, że to ty!
<laughs>
Kurwa mać.
No chodź.
<laughs> Ten przykry napis nadchodzi śmierci. 40 zombie idących za tobą.
Nie, ich jest naprawdę za dużo.
Niech mu ziemia lekką będzie.
Zmniejszmy te ustawienia i zacznijmy od początku, bo to jest bez sensu. Nie możemy się nigdzie osiedlić.
Postaż jako główny. Możesz obniżyć jeszcze siłę zombie w ustawieniach na przykład. Bo ich nie jest aż tak dużo.
Jesteśmy chujowi po prostu.
Ich nie jest aż tak dużo, tak szczerze mówiąc.
Dobra, chodź, zrespimy się jeszcze raz, klakier.
Dużo. My nie możemy gdzie się ruszyć.
Ej, to nie robisz na nowo?
Czekaj.
No mogę zrobić, no.
Wczytywanie części mapy, hura.
Ojej.
Dobra, działa.
Dobra.
Ja jej 17 godzin przeżyłam.
A fajnie, że jesteśmy...
A, bo zrespią nas na tym samym serwerze jest mniej zombie.
No.
Ta.
A, to git.
Tylko jesteśmy w tym samym, jak budynki są już zrespione jakby.
Wiecie co?
Znaczy może zrespione, są przeszukane.
Wiecie co? Zombie nie jest tyle samo.
Zlutowane?
Czy zombie nie jest ich tyle samo?
Ta, zlutowane są.
Zombie nie jest tyle samo. Znaczy nie jest ich tyle samo.
Dobra. Na szczęście mnie nie zaraził.
Ale jestem w chacie zajebistej.
Ła, no nie, zostawcie mnie, kurwa!
Nie no,
To jest bardzo możliwe.
Kurwa.
ja nie wiem, czy iść powoli, uciekać.
O
Pierwsza pomoc.
To jest dobry.
kurwa.
O, garaż otwarty, ale...
Dobra, zaraz wrócę. Tylko muszę założyć zegarek
Nic tu.
Hop.
na rękę.
Klucz, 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 kolczyki, nożyczki.
O, koledzy.
Gówno, dupa, masło.
O nie.
Ojeju, no i...
To nie za długo.
No nie! Chcesz makaron z serem?
Mam problem, bo goni mnie...
Dobrze. Rozumiemy, że cię goni.
No i horda zombie. Pierdalamy.
Potrzebujesz... He, rok nawiązanie.
Ja myślę, że tu są tylko 3 zombiaki, a ja wychodzę na dwór i ich jest kurwa 50.
No nie, no ja zaraz zdechnę, bo on se bokiem bije.
Nie ma problemu.
A ja chyba znów zdycham, ta gra jest śmieszna trochę.
Czemu umierasz?
Tabletki nasenne też wezmę trochę.
No bo mnie rzucili się na mnie, a w kościele byłem.
Kurde, bele, jak tak.
Jak tak w kościele?
No nie mogli tego zrobić, nie?
No, <laughs> taka powinna być zasada.
Że w kościele,
<laughs> Może zombie w kościele nie atakują.
że w kościele jest strefa bez PvP, chłopie.
Nie!
<laughs> No dokładnie.
<laughs> Bez PvE.
No co, moja postać wyszła i weszła
O nie!
PvP.
przez okno. O, to jest chore, ja umieram.
No bo on na C chodzi. Nie strzelaj! Co ty robisz?
<laughs> Nara.
Jeszcze więcej ich!
A gdzie jest skrzyżowanie?
Młotek.
Ty konia usłyszałem.
<laughs> Uważaj, koń zombie.
Chyba zwalonego. Na szybko.
I...
Czekaj, zjem jedną drugą. Patrz, jak żrem.
O ty.
<laughs> Masz, proszę. Położyłem na ziemi.
O, ty siema, ty
Hejka.
Trochę brudne będzie, ale jest.
tu jesteś? Ta. Siema. To idziemy.
Hej.
A tutaj.
Jak tam ci idzie, Quick?
Jak wy tu, co wy tu robicie?
Tutaj, tutaj. No my tutaj mamy domek.
No.
A, tutaj macie.
Tak zwany domek w górach. Dobra, pi.
Jak usiąść na krześle?
Taki burdel widzę prowizoryczny.
Nie da się.
Jakie gówno.
Czyli normalnie.
A, bo mówię, naprzeciwko jest duży
Syf nam zrobiłeś w domu.
To nie ja.
dom, a tam było w nim chyba z 20 zombiaków, kurwa.
Czyli normalnie.
Ajajaj. I sprowadziłeś ich wszystkich tutaj?
No nie wiem, czy będą, idą, no.
Ale za darmo?
O wow.
<laughs>
Dobra, Jakubauke, jesteś potrzebny.
O, Wiksa tutaj czyta.
Po kolei!
Dobra, idę.
No to weź kawałek na siebie, Klakier. Trochę na siebie. Nie,
Dobra, siema.
AB!
AB!
Ajajaj. Ajajaj,
AB!
AB, uciekaj!
no to weźcie ich! Nie mogę! Biegnę! Ale krwawie.
Biegnij, chodź, chodź, o, patrzę cię, chodź, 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 chodź za mną. Chodź, szybko, szybko, szybko.
Tracę bardzo szybko HP.
Dobra.
Czekaj, mi się kurtka jakaś by się przydała, albo koszulka.
Popatrzcie szybko. Bardzo szybko umieram.
O kurwa!
Umieram, bardzo szybko. Brudny bandaż wszędzie, zranienie, krwawienie.
O kurwa!
Oj, oj.
T-shirt.
Nie, AB, żyj!
Mam problem.
O, tasak!
Nie, to się nie uda.
Ty sandwich, ty kurwa pomóż, a nie se zbierasz!
Nie, AB!
Czekaj, bo ja zbieram dobre rzeczy. Nóż myśliwski mam.
AB, nie!
Ale co, że zbierasz jakby...
AB wstał!
<laughs>
Chwila.
Idę po ciebie.
Dobra, to można zrobić jej w jeden sposób.
Klakier, coś ty zrobił!
No.
I broń mi się kurwa zaczęła.
Dobra, pomagam wam.
Pierdolę.
Nie chodź samemu więcej!
Jak się popisałeś.
To jest inwazja!
Ale ta gitara wolno leje.
AB mnie goni!
No.
<laughs> I picie chodzi.
Ja biorę nóż myśliwski.
Popisałeś się.
O nie!
No, zespiłem się chyba niedaleko, bo słyszę te strzały.
Strzelam do ludzi.
To są zombie.
Pierdzielaj! Woo!
Oh my god. I'm about to blow. Ah.
Nie ma bullet.
Blow. No, dosłownie, I need more bullets, skończyło mi się ammo do broni.
I'm about to blow.
Ty, ale wszystkich zabiliśmy tutaj.
No dobra,
<laughs> Weź.
Siema, to jest napad.
jest ok.
Siema, to jest napad.
Wybij mu tym kijem chorobę z głowy.
To jest napad, kurwa, macie mi dać rzeczy w tym momencie.
Diagnoza medyczna.
Debil.
I jest mi co chwilę albo zimno, albo ciepło.
Włożyłem skarpety do lodówki, będą zimniejsze.
Ojejku.
Potrzebuję pomocy, umrę zaraz.
Napij się herbatki.
No Jezu, ten klakier, gdzie ty jesteś, klakier?
Nie.
Nie wiem.
Gdzie się zombie?
Ja mam młotek.
Dużo?
To weź mi go daj.
A gdzie ty jesteś?
Nie widzę ich.
Cześć, zaraz
Taka.
O!
przyjdę, okej?
Kurwa!
Co tam?
<laughs> Ale
Właśnie taki problem.
Bo obecnie się wysprzęgliłem na komisariacie na szybko.
się rzucił. O!
O, klakier mnie ujebał!
Nie ma problemu. Dobra, to ja rozkręcam walkie-talkie i zegarki.
<laughs> O, tam to ci zeszło już?
A weź śmietnik musimy mieć jakiś.
Cały dom.
Nie, nie mi zeszło, tylko przecież jestem w nowym wcieleniu.
No bo ty rzucasz na ziemię rzeczy.
A, no tak.
No i nie ma problemu.
No jest problem trochę.
Puszkę zupy zajebał, zobacz, co za...
Posprzątaj tą krew.
<laughs> A puszka zupy zajebał i sobie poszedł.
<laughs> No, a to ja sobie ją wypiję.
Czekaj, kurwa. Ja w sumie do tego worka wpierdalam śmieci.
<laughs>
<laughs> No dobra. To będzie worek na śmieci.
Ej, bo kij baseballowy mi się zepsuł.
A my mamy worek na śmieci na chacie.
Potrzebuję nową broń.
<laughs> No. Chociaż ja mam reklamówkę w ręce.
Szkoda.
Pudełko. Brzoskwinia. Piwo w puszce, co jest?
Dobra.
Dobra,
Rozmontuj drzwi. Pana to.
Jakubałek tak lubi, nie?
<laughs>
Jakubałkę?
a ty zabiłaś tego zombiaka mnie? Czy nie?
Nie, spierdoliłam.
O, no świetnie,
<laughs> Młotkiem. To ja
Ale on tam gdzieś
piękne.
przeszukam inne rzeczy.
jest przy domku.
A tu już nic nie ma, to
Ja nawet broni
No.
jest jedna rzecz, jaka jest do zrobienia.
nie mam, maybe.
Czekaj, ja też zobaczę ten zombiaków, zobaczę.
Nie mam czym się bić.
Trzeba wszystko sprawdzać. Może mają nóż kuchenny.
Masz zepsuty link do DC, to kliknij wykrzyknik DC.
To jest prawdopodobne. Dobra, drzwi pierwsze rozjebane. <gasps> Sandwich, zacz to.
Ło. Co tam jest?
Zacz. Zacz, zacz, zacz. Zacz, to jest rzeczy fajnych. Zacz, to jest rzeczy.
Wow. Mogę z
Widzisz tę szafkę?
Co?
tobą to rozwalać?
Gdzie wy jesteście, chujki, no?
Nie, nie możesz.
Ale jest po prostu otwórz zamek.
Otwieramy.
Czy nie działa?
Okropni jesteście.
Nie, nie działa.
Ej, otworzyłem zamek, jest zamknij na klucz teraz.
Dobra, chuj to.
Nie musiałeś tego rozwalać.
Mam wyjebane.
<laughs> O kurde. Uo!
Mamy strzelbę.
No, chujki jesteście po prostu, tyle.
A czemu?
No bo bez nas.
Sama jesteś.
Nie wiem gdzie, który to był nawet budynek.
Zaraz ci dam pistolet, Wiksa.
Dobra, nie chce mi się.
Nie chcę.
Uuu!
Sandwich.
Jaka ta gra jest gówniana!
No baby, wyłącz im.
On biegł na mnie, one są, powinny być wolne.
Dobra, mogę już wyłączyć?
Chuj w niego. Jeszcze nie, idziemy teraz mordować zombiaki strzelbą.
Chuj w niego.
No.
Nie no, jak bardzo chcesz spać, to możemy ten kończyć.
<laughs> Mogę już włączyć? Chuj w niego.
No, poszedłbym już się zdrzemnąć.
Dobra, daj mi z 2 minutki, jeszcze pozabijam coś tu. No, jadę na orłowo przykąsić.
Mi się zepsuł, no.
Panato. O kurwa, broń się zacięła. <laughs> Dobra.
Koszula drwala.
Gdzie to tak?
No, co jest kurwa? Aha.
<laughs> Brońka.
Kurwa.
Diff.
Ile ich tu jest?
No, bo on strzela z bronią.
Spokojnie, zaraz będzie jeszcze więcej.
Pięć ich. No.
Właśnie słyszę. O, to ja. Znalazłem siebie w tym tłumie. Tylko że nie wiem, jak go zabić.
No kurwa, znowu broń. I'm done.
A, i nóż mi się skończył. Super.
Ja muszę broń zarepetować.
Ile tu jest zombie, ja pierdzielę. Coś ty zrobił?
Zabawa. A ja umieram, bo mnie pogryzły w cholerę.
Świetna zabawa.
Idealne zakończenie odcinka.
Ej, mnie też biją, a ja mi już nie mam ten.
Dobra, na następny stworzymy nową grę.
Ledwo możesz biec. Ja pierdzielę, zabili mnie od razu, jak tylko przestałem móc biec.
Dobra.
Dobra, chuj.
No, dzięki wielkie za gierkę.
Również dziękuję.